Czyli to jest Don. Co teraz można by było dygnąć? I tu jest jakieś sprawne auto? Nie ma, jest. Dobra. O, tu jest auto. Dobra. Tu jest auto. Tu, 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 tu. Tylko się... O, Jezus Maria. Saved. <laughs> Tu, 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 tu.
Cześć.
No siema, Dograta.
Bruce Welby to przemytnik, który trafił do aresztu Militechu przy granicy. Jego kumpel chce go stamtąd wyciągnąć. No ale wiesz, goście potrzebują kogoś, kto odwali brudną robotę i uwolni Bruce'a. Info w załączniku.
Okej. Dobra, save'ik i lecimy, nie?
Jestem pod ostrzałem!
Kontakt, kontakt!
Siema.
Zneutralizuję ją!
Aj tam nie zabijaj Militechu. Zabić wszystkich, elo.
Ognia! Ognia!
Pokroi mi wszystkich, kurde.
Żołnierz padł w boju!
Ty kurde świnio. Kampersko.
Trafiłem cel! To ekstremistka!
No, ekstremistka jak najbardziej.
Jaka twarda!
Elo. Tu, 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 tu. Co? Jak mnie trafił, skubaniec. Jak ja mu zaraz zdzielę. Gdzie jest mój Overwatch? Mój Overwatch gdzie jest? Tu jest, pięknie. Elo. Jeszcze żyjesz? To jest coś jeszcze, nie? Okej. Tak sądziłem. Tak sądziłem. Nie, to nie jest to, no? To nie jest to. To jest moja broń. To jest to. Tu, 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 tu. Co tu jest? Trzy wiadomości, okej. Sieć lokalna, wyłącz systemy. Tu, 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 tu.
Dobra. Dostań się do Bruce'a. Uuu. Ile hajsidła. Co tu mamy? Uuu, kodzik jakiś? Wprowadź kod. <laughs> Okej. Randomowe, randomowy wpisany i działa. <laughs> Nice, nice one. Okej. O. Zobaczymy, czy coś jeszcze nie.
Ty jesteś Bruce?
To jakiś test? Przecież macie moje dane. Chwila. Ty nie jesteś z Militechu.
No nie.
Dobra, Archie nie płaci mi za gadanie z tobą, tylko za wyciągnięcie cię stąd.
Chwila. Archie Crane cię wynajął?
Ten sam. Nie może się ciebie doczekać, więc ruszaj dupę.
Archie wiedział, kogo przysłać.
Okej, dość się tu nasiedziałeś. Czas rozruszać kości.
Nie musisz mówić dwa razy.
No dobra, ekstrakcja. Nie było to czyste, bo musieliśmy pozabijać cały personel, ale co tam, nie? Rozruba i rozpierducha na całego. Od co?
Bruce, już myślałem, że cię nie wyciągniemy z tego obozu.
Archie, ty kupo gówna. Co? To przez takich jak ty ten obóz w ogóle istnieje. Widziałem cię za kierownicą. Ile ci płacą?
Wystarczająco, żeby sfinansować twoją ucieczkę. Później mi podziękujesz. A teraz zwijamy się stąd. Hej, Vi! Gdybyś planowała kiedyś zostawić Night City, uważaj na granicach. Łatwo tam o fatalną pomyłkę.
Mhm.
Miało być bez rozlewu krwi, zapomniałaś? Uznaję kontrakt za zamknięty, bo uratowałaś Bruce'a, ale niepotrzebnie przyciągnęłaś uwagę. Do usłyszenia.
Oj tam, oj tam, tyle kontraktów ten zrobiliśmy dla niej, że jeden rozlew krwi, albo drugi i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, o co chodzi, nieprawdaż? Niech się tak nie rozmazuje, bo trochę krwi poleciało. O kuźwa. Okej.
Działko jeszcze było, okej.
Miało być bez rozlewu krwi, zapomniałaś?
No, zapomniało mi się, no i co z tego.
Uznaję kontrakt za zamknięty, bo uratowałaś Bruce'a, ale niepotrzebnie przyciągnęłaś uwagę. Do usłyszenia.
Oj tam, oj tam. Rzeka, jak zwykle.
Obiecywaliśmy sobie co innego.
Ja ci nic nie obiecałem. Ja ci, panie, nic nie obiecywałem. Tu, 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 tu. Co tu mamy? Kilka loteria. Cyk. O, nice. Gitas. I tu gdzieś jeszcze obok jest. Tu, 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 tu. Teraz to możemy biegać. Nie tracimy staminy. Czy wytrzymałości. Jak kto woli. Run, Forest, run. Tu, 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 tu.
<laughs> Nice one. Nice, nice. Trochę światełka, żeby było jaśniej. Dobra, to wezmę sobie to autko. Du, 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 du. Zaznaczone, zaznaczone, dobra.
Nieładnie, po kurewsku!
Elo. Uff. Pury, pu, pury, pu. Odrobione dokumenty. Dobra. Co my tu mamy? Cyk. Tu coś jeszcze jest. O. O. No git. Dobra, co tu jeszcze mamy? Tu widzę, że mamy... O, nie to. Mapa. Widzę, że tą stronę mamy wyczyszczoną, prawie, że mamy wyczyszczoną. Okej, dobra. Eee, kurde, mapę dawać mi, kurde. Czyli tak. Byśmy musieli tu pojechać.
Nice. I teraz tak. Tu, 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 tu. Eee, pa, pa, re, pa, re, pe, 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 pe. Teraz tak, tu jest parę takich dziobaków. Tu na przykład by było to. O, tylko. Czyli tu musimy się tepnąć. Tak będzie najlepiej. Piri, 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 piri. O, i tu jest coś, dobra. Ej, mamy level? Nie, nie mamy levelu jeszcze. No właśnie. Tum, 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 tum.
Otworzyć ogień!
Tu. Euro, dolary, dolary, dolary. No. Nice. Pięknie. Good job, good job.
Teraz tu coś jeszcze jest.